Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. W czasach biblijnych imię Jehoszua nosiło kilka znanych postaci. Imię to oznacza Jahwe jest moim zbawieniem. Występowało również w formie skrótowej, to jest Jeszua. W języku polskim występują jego dwie tradycyjne formy, Jozue i Jezus, które znaczą dokładnie to samo, tylko że dotarły do nas za pośrednictwem różnych tłumaczeń. Formą skrótową od imienia Jehoszua był również Ozeasz. Imię to nosił m.in. jeden z królów izraelskich, jeden z biblijnych proroków, a także następca Mojżesza, który został później przemianowany na Jozuego, czyli Jehoszuę. To samo imię nosił też żyjący w okresie międzytestamentalnym autor Księgi Mądrości, Jozue ben Syrach. Jednak naszym dzisiejszym bohaterem będzie Jozue, syn Jehosadaka, który był arcykapłanem, który znacząco przyczynił się do odbudowy świątyni Pana. I podobnie jak swój imiennik, który wprowadził Izraela do ziemi obiecanej, także Jozue, syn Jehosadaka, miał być zapowiedzią Mesjasza. Mimo wielkiej roli, jaką syn Jehosadaka odegrał w proroctwach Aggeusza i Zachariasza, mamy o nim tylko garść informacji. To jest, wiemy, że powrócił z pierwszą falą uchodźców z Babilonu, wznowił urząd arcykapłański oraz, tak jak wspominałem, wziął udział w odbudowie przybytku Pana. Jednak opis Jozuego zawarty w księdze Zachariasza jest niezwykle tajemniczy. Prorokowi została ukazana postać kapłana, który symbolizował całego Izraela, stojący przed aniołem, który reprezentował samego Boga. U boku kapłana stał też oskarżyciel, czyli szatan. I tak czytamy w trzecim rozdziale od wersetu pierwszego. Potem ukazał mi Jozuego, arcykapłana, stojącego przed aniołem Pana i szatana stojącego po jego prawicy, aby go oskarżać. A Jozue był ubrany w szatę brudną i tak stał przed aniołem. A ten tak odezwał się i rzekł do sług, którzy stali przed nim: Zdejmijcie z niego brudną szatę. Do niego zaś rzekł: Oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę i każę cię przyoblec w szaty odświętne. Potem rzekł: Włóżcie mu na głowę czysty zawój. I włożyli mu na głowę czysty zawój i przyoblekli go w szaty, a anioł Pana stał przy tym. Dalej też Bóg za pośrednictwem swojego posłańca przemawia do Jozuego, zapowiadając przyszłe zbawienie Izraela. Potem dał anioł Pana uroczystą obietnicę Jozuemu. Tak mówi Pan zastępów: jeżeli będziesz chodził moimi drogami i będziesz pilnował mojego porządku, będziesz zawiadywał moim domem oraz strzegł moich dziedzińców, dam ci dostęp do tych, którzy tu stoją.
Słuchaj więc, arcykapłanie Jozue, ty i twoi towarzysze, którzy siedzą przed tobą. Są oni mężami dobrej zapowiedzi, że oto ja przywiodę swego sługę, Latorośl, bo oto na kamieniu, który położyłem przed Jozuem, a na jednym kamieniu jest 7 oczu, wyryję napis, mówi Pan zastępów, jednego dnia zmażę winę tej ziemi. Jozue wraz z Zorobabelem mieli położyć kamień węgielny pod odbudowę świątyni Pana. Jednak w tym proroctwie chodzi o jeszcze jeden szczególny kamień węgielny, którego symboliczne imię jest Latorośl. Chodzi oczywiście o Mesjasza z rodu Dawidowego. I tak też Chrystus podczas narodzenia również miał otrzymać imię Jehoszua, które, przypomnijmy, znaczy Jahwe jest moim zbawieniem. Gdyż nie tylko nasz Pan Jezus dokonał oczyszczenia całego Izraela, jak też symboliczny opis jego czytaliśmy wcześniej, ale też został jego Zbawicielem. Ponadto Mesjasz, zgodnie z proroctwami, miał być też budowniczym świątyni Pana. I podobnie czytamy w księdze Zachariasza w rozdziale 6 i od wersetu 9. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Weź srebro i złoto, zrób z tego koronę i włóż ją na głowę arcykapłana Jozuego, syna Jehosadaka, i powiedz do niego: tak mówi Pan zastępów, oto mąż, którego imię brzmi Latorośl. Pod jego stopami wyrośnie latorośl i on zbuduje przybytek Pana. On zbuduje przybytek Pana i zdobędzie majestat królewski, zasiądzie jako władca na swoim tronie. I przyjdą z dalekich stron i wezmą udział w budowie świątyni Pana. Tak poznacie, że Pan zastępów posłał mnie do was, a to się stanie, jeżeli naprawdę słuchać będziecie głosu Pana, waszego Boga. I kiedy Pan Jezus przyszedł na ziemię, podczas rozmowy z Żydami, powiedział właśnie bardzo podobne słowa zawarte w Ewangelii według Jana w rozdziale 2 i wersecie 19. Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję. I kiedy Żydzi myśleli o tym budynku, który mieli przed swoimi oczyma, nasz Pan mówił o świątyni swojego ciała, zapowiadając nie tylko swoją śmierć, ale też swoje zmartwychwstanie, które, jak wiemy, miało miejsce trzeciego dnia. Dzięki naszemu Panu Jezusowi mogliśmy stać się częścią Bożej świątyni tutaj na ziemi, ale także częścią ciała Chrystusowego, dostępując tej Bożej obietnicy i wypełniając te proroctwa. Chwała niech za to będzie Bogu i do zobaczenia.